Niebo, piekło i czyściec. Te wszystkie trzy pojęcia są bardzo ważne w nauce katolickiej. Według wyznania katolickiego są to stany, których doświadcza dusza za czyny, które popełniła na ziemi, będąc człowiekiem. Jeśli byliśmy dobrzy i pełni miłości, doświadczymy nieba. Jeśli źli i odrzuciliśmy miłość Boga, trafimy do piekła. Natomiast czyściec jest opisany przez Kościół jako taki, którego dostępują dusze osób odchodzących w łasce, ale które nie są całkowicie oczyszczone. Te stany opisuje w pewnym stopniu Biblia i Kościół katolicki, ale ta osoba twierdzi, że widziała, jak one wyglądają na żywo. Otóż sprawa dotyczy księdza imieniem Jose, który przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Indiach. Już w bardzo młodym wieku był pewny, że chce zostać księdzem. W końcu, by wypełnić swoje plany, wstąpił do niższego seminarium duchownego, później do seminarium pontyfikalnego i na studia w kierunku teologii. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym przyjął natomiast święcenia. Ksiądz o nazwisku Maniangat bardzo chciał pomagać ludziom i głosić Boże Słowo, ale to zdarzenie mogło wszystko przekreślić. W czasie jazdy motocyklem wjechało w niego auto. To było mroczne zdarzenie i sprawiło, że ksiądz odszedł z tego świata. Dosłownie jego dusza wyszła z powłoki fizycznej i doświadczyła stanów pozazmysłowych. Co więcej, miał wtedy kontakt z niezwykłą istotą. To był anioł. Anioł, który opiekował się nim od kiedy przyszedł na świat. Był istotą stworzoną ze światła, błyszczącą i mistyczną, otoczoną tylko złotem. Nadprzyrodzona istota wyznała mu, że chce, by poszedł on do nieba, bo czeka go tam rozmowa z Bogiem. Jednak jeszcze wcześniej doświadczy piekła, ale i czyśćca, bo musi to zrobić, gdyż to pomoże wielu ludziom w przyszłości. Jego wizyta w piekle była doświadczeniem, którego nigdy już nie zapomniał. Istoty, które tam widział, przypominały jednocześnie ludzi, ale i zwierzęta. Unosiły się nad potężnymi płomieniami, których gorąco było tak silne, że nie można sobie tego wyobrazić. Według księdza ten świat przypomina pole, gdzie ludzie toczą wieczne boje. Ludzie uciekają przed demonami, które latają za nimi i wykrzykują do nich najgorsze rzeczy. Co więcej, ksiądz ujrzał, że to piekło w jakiś sposób podzielone jest na siedem części. Każda część była podzielona zgodnie z grzechami, które popełnili ludzie. Według słów księdza do piekła można iść za takie grzechy jak nienawiść, niewybaczenie win drugiemu człowiekowi, odebranie innej osobie albo sobie życia, albo miłość do osoby, której płeć jest zgodna z naszą. Anioł powiedział wtedy księdzu, że te dusze, które są w piekle, gdyby tylko żałowały za swoje grzechy, będąc na ziemi, mogłyby pójść nawet do nieba. Warto też wspomnieć, że ksiądz wyznał, że widział też w piekle wiele osób duchownych, ponieważ dawali zły przykład i głosili zło zamiast prawdy od samego Boga.
Następnym, co ujrzał ksiądz, był stan zwany czyśćcem. Tu jest trochę inaczej niż w piekle. Także są płomienie, ale ich gorąco jest dużo słabsze. Co więcej, nie ma tu pola bitw. A głównie to, co trapi duszę, to fakt, że nie mogą doświadczyć Boga. Dla tych dusz jest dużo lepiej niż dla dusz piekielnych. Oczywiście te dusze także mają ciężko, ale widzą, że pewnego dnia wejdą do nieba, więc starają się skupić na tej nadziei. Ksiądz wyznał, że te dusze również popełniły wiele zła w życiu, ale jednak one zdążyły pojednać się z Bogiem, nim odeszli z tego świata. Co więcej, ksiądz powiedział nawet, że miał możliwość krótkich rozmów z wieloma duszami, które są zamknięte w czyśćcu. Te dusze wyznały mu prawdę o modlitwie. Według nich, modląc się za dusze w czyśćcu, możemy pomóc im dostać się szybciej do nieba. Ale to nie wszystko, bo modląc się za te dusze, one modlą się za nas. I gdy te czyśćcowe dusze wejdą do nieba, ich modlitwy stają się o wiele potężniejsze. Jest ogromna szansa, że się wypełnią. Wreszcie ksiądz pojawił się i w niebie. Ksiądz wyznał, że wejściem do nieba jest tunel wypełniony światłem w kolorze czystej bieli. Światło to jest tak potężne, że oczy ledwo to wytrzymują. Co więcej, były tam tłumy aniołów, które śpiewały, a w tle słychać tak wspaniałą muzykę, jakiej ksiądz, jak twierdzi, nigdy jeszcze nie słyszał. Ta muzyka wypełnia osobę dobrem i szczęściem. Święci według słów księdza lśnili blaskiem, który przypominał gwiazdy, a najbardziej lśniła Maryja, Józef i duchowni, którzy najwięcej pomagali wszystkim na ziemi. Opisał Maryję jako tak piękną, że żadne wizerunki na ziemi tego w pełni nie ukazują. W pewnej chwili ksiądz nawet ujrzał Jezusa. To jego słowa bardzo zapadły mu w pamięć. Jezus wyznał mu, że chce, by wrócił on na ziemię i był iskrą uzdrawiającą świat. Jezus wyznał mu, że chce, by poszedł on do innego kraju i tam powołał ludzi do świętości. Co więcej, dodał on, że będzie mógł bez problemu się z tymi ludźmi komunikować, bo Bóg da mu dar mówienia językami. Ksiądz również wyznał, że Jezus w pewien sposób przypomina wizerunki na ziemi, ale one nie oddają Jego wspaniałości i światła, które go otacza. Jezus wyznał mu co więcej, że do świata zbliża się aktualnie wiele zła. Przede wszystkim trudny czas czeka teraz Europę. Europa ma zostać pogrążona w obliczu wojny, która nie zniknie przez wiele najbliższych lat.
A rozpęta ją jeden człowiek. Straszne nagrania z Watykanu. Link do nagrania w opisie.
Straszne nagrania z Watykanu. Link do nagrania w opisie.